Ten egzamin to jest też taki czas właśnie podsumowania waszej pracy, bo wiele, wiele miesięcy minęło, kiedy ćwiczyliście, uczyliście się, trenowaliście. Macie już nawet własne doświadczenie, prowadziliście jakąś praktykę. Także cieszę się, że już jesteście, już możecie otrzymać po tym zdanym oczywiście egzaminie uprawnienia, które są ważne nie tylko w Polsce, ale również i na wszystkie kraje Unii Europejskiej. Także cieszę się, że jesteście.
Nie, no Grzegorz w tym tygodniu mówi, że no było dużo przeżyć, ale w pewnym momencie to już taki trans przychodzi w sen i jeszcze.
Przygotowanie pomieszczenia. Wtedy macie chwilkę czasu, żeby to sobie poukładać w głowie, jak to tak chronologicznie w zabiegu jest. I przygotowujecie, kolejno mówicie. Jeśli trzeba coś powiedzieć, od razu mówcie, że no, trzeba przygotować na przykład gabinet najpierw, później siebie relaksuję, mogę zrobić taką i taką metodę, zaprezentuję jedną metodę, będzie nią taka. Ja relaksuję się tak, o, to najlepiej widziane przez komisję. I zrobić najpierw, jeśli przy tym nie używacie słów, to opowiedzieć o tym. Jeśli zabieg komponujecie, to też tak, żeby on był od początku do końca. Całościowy zabieg pokazujecie. Zaznaczcie te elementy, których normalnie nie wylosowaliście. Żebyście się po prostu nie wybijali z rytmu, że a teraz to, a tu zapomniałem coś, czy zapomniałam. Więc od początku cały zabieg, wszystkie etapy tylko zaznaczyć, a skupić się na tym, co jest. Tak jak zresztą Grzegorz tak samo na pewno przygotowywał Was, jak i ja, że wprowadzamy nowy element, a później zadanie. A teraz skomponuj to w cały zabieg.
Każdy usiedzi wygodnie. Proszę weź głęboki wdech, a wraz z wydechem pozwól sobie zamknąć oczy.
Gdzieś czy tu sobie zostajesz, a ja tam będę popilnuję. Jak to podzielimy? No nie wiem, na ile ty sądzisz, że to jest... Za Jurem idziemy, wiesz?
Dochodzą do ciebie różne odgłosy, szmer, muzyka.
Na Jurem, dobra.
Tak naprawdę to wszystko jest tylko tłem. Ty wiesz, co jest najważniejsze.
Obiektyw? Aha, tu go wsadziłem, dobra, jest.
Twój wewnętrzny spokój.
Przepraszam bardzo,
Możesz nawet zauważyć, że im więcej głosów do ciebie dochodzi, tym ten spokój może być głębszy. Tak jak teraz. Gdy słyszysz wesołe nuty. Ponieważ jest to naprawdę radosny czas. Czas, kiedy możesz podsumować całą swoją pracę. Czas, który jest jej zwieńczeniem, laurem. Chwilą, kiedy przechodzisz na wyższy etap
Mogłabyś pół kroczku bliżej Jurija, ale dosłownie pół. O, super.
swojego zawodowego doskonalenia. Dlatego też weź jeszcze serię 3 pogłębionych oddechów, pozwalając swoim mięśniom całkowicie się odprężyć, a myślom uspokoić. Wszystko jest dobrze. Jesteś dobrze przygotowany, jesteś dobrze przygotowana.
I nie czekaj. I nie kręcić
Pracowaliśmy wiele godzin
to po prostu wyjść. Od nowego.
i bardzo jestem z Was zadowolony.
Jura wie, bo już...
Dlatego pozwól sobie na to odczuwanie wewnętrznej radości, spokoju i wiary. A my będziemy pilnowali, abyś naprawdę miło wspominał ten czas. Czas, który wydawałoby się, że związany z egzaminem, a tak naprawdę czas podsumowania ostatnich rozmów w tak dużej grupie.
Przemek, nie masz?
Później będziecie już spotykali się rzadziej w mniejszych grupach.
Dobra.
Więc jest to czas radości.
Nie,
Wszystko, co jest potrzebne, jest w Tobie. Teraz. Odszukaj ciepło w swoim sercu i pozwól mu się prowadzić. Tak jak teraz, gdy wypełnia Ciebie spokój. Będziemy wszyscy tutaj na tej sali, na górę będą chodzili już tylko ci, którzy będą zdawali. Do waszej dyspozycji też będzie łazienka na dole, natomiast do dyspozycji teraz komisji, żeby nie chodzić w tą i z powrotem, będzie góra.
To wszystko niestety.
Mamy, na pewno, Grzegorz ma na pewno rzeczy.
Relaksacja. Usiądź tak jak siedzisz i rozluźnij się. Wprowadź się w stan odprężenia.
I numer 4.
1,
10 i 4.
Mhm. To w takiej kolejności proszę, dobrze?
Tak.
Bo my musimy
Uwrażnić, rozluźnić. Dłonie są, palce rozluźnione, puszczone i takim ruchem ciągłym, spokojnym.
Nie tylko innych problemy, ale również swoje. Dla mnie na przykład jest to taki stan, w którym możemy naprawdę bardzo dużo rzeczy zmienić. Ja również zaczynałam, że tak powiem, może nie od tej strony.
To są pasy proste, wykonujemy również pasy krzyżne.
Klienta sprawdzić, tak? I właśnie to był taki punkt zaczepienia, w którym byłam bardzo pozytywnie zaskoczona. Tak, stan umysłu.
Więc po przygotowaniu odpowiednim gabinetu, który musi być wyczyszczony, przewietrzony, powinien mieć odpowiednie oświetlenie. Ważne jest też oczyszczenie mnie jako terapeuty. Z takich podstawowych czynności zawsze tak, trzeba umyć ręce, zawsze trzeba...
Nie omawiajmy tego dokładnie.
Okej, więc po prostu ja się przygotowuję.
To tylko, że przygotowuje Pani się, oczyszcza.
Teraz więc najpierw w pozycji pionowej, po wstępnym oczywiście wywiadzie, który uwzględnia wszystkie jakby po kolei procedury. Na początku wstępnie oczyszczam aurę pasami pionowymi z góry na dół, z takich pierwszych zanieczyszczeń, które na przykład klient przyniósł ze sobą z podróży.
Wykonuję potem pasy główne
Tak?
Dobrze.
no, także.
Tylko dodam do tamtego, co było powiedziane. Kiedy już oczyszczę czakry,
Jakbyś od razu to wykonywał.
wykonywać, tak? Czy tak praktycznie, tak?
No praktycznie.
Kolory energii.
Czyli tak.
Wymień podstawowe kolory energii i specyfikę ich zastosowania w uzdrawianiu.
To tak, zacznijmy może od koloru czerwonego, który rozgrzewa, pobudza, doenergetyzowuje. Oprócz tego stosuje się go przy leczeniu guzów, wypala jakby takie zmiany chorobowe. Potem mamy kolor żółty, który również ożywia. On tak, wzmaga koncentrację, odpowiada on za intelekt, więc jakby pomaga w leczeniu takich zaburzeń związanych czy to z pamięcią, czy z koncentracją, czy z jakichś zaburzeń takich neurologicznych związanych na przykład z inteligencją.
Wzmaga koncentrację.
40 centymetrów, nie?
Pani to wszystko mówi do klienta, tak? Żeby ona wiedziała, tak?
Ja mówię do Państwa, żebyście Państwo wiedzieli, do klienta nie mówię.
No, proszę robić tak.
Я уже 10 лет работаю. Единственное, что как вид деятельности.
А вы работаете в какой профессии?
Я вообще целитель.
Специальности? Кто?
И целитель.
Целитель.
Целитель, да. Но у нас такой специальности...
Ну, а официально как?
Не, официально у нас называется предоставление прочих видов услуг населению. То есть, да, то есть у
Ага, прочие виды услуг.
Jak?
нас...
Ну, takie i usługi inne.
Aha.
Да, услуги
Tak, świadczenie usług innych.
Czyli terapeuta komplementarnych metod
Nie ma,
там
uzdrawiania. Czyli takie jakby nie ma w ogóle.
jakby nie ma takiego pojęcia w ogóle. А но это не запрещено, как бы сильно, там не преследуется, ну, просто не склассифицировано абсолютно.
Нет, оно не запрещено, но оно и...
Aha, niesklasyfikowani.
Tak.
U nas też tak idzie.
Dużych mięśniach, mocno stojący na ziemi. Jest to człowiek, który będzie takim malkontentem, będzie się użalał, że ma na przykład złą żonę, ale nic z tą kobietą nie zrobi, a będzie też taki barczysty, no to jest ten...
Fajnie, fajnie. Dobra, dalej.
Tak.
Ćwiczenia zwiększowanie, ćwiczenia zwiększające
Utrudniały wykonanie prawidłowej diagnozy. Bo chodzi o to, żeby później już te szumy, które nie są istotne, nie są wytworem samego ciała, pozbyć się ich. Zaczynamy od... Jest to technika pasów. Wykonujemy w obszarze głowy, ściągając najpierw z głowy, poprzez ramiona poprzez barki do ramion.
To proszę od razu pokazywać, dobrze?
Mówić. To najpierw możemy zrobić tego typu oczyszczanie. Troszeczkę na pozycji leżącej i będzie trudno, lepiej to się robi w pozycji stojącej lub...
Tak, czyli to wszystkie denerwowałem, można było jeszcze tam
Co jeszcze można było?
Powtłaczać dodatkowo energię, też zrobić pasy.
O właśnie.
Też.
Kwiatki promieniowania się tylko odczuwa na przykład pokrzywa, najpospolitsze zioło, które rośnie pod drzewami, pod krzakami. Tak. Jest już opisane.
Jest już opisane.
Krwawnik pospolity.
Okropny.
Tak.
Ostrzegam przed krwawnikiem.
I te żółte kwiateczki.
Jest tak gorzki, że można się zwymiotować.
Co? Nagietek pospolity.
Nagietek?
Kwiat nagietka, na przykład tak, kwiat nagietka, nie nagietek, kwiat nagietka, bo to zbierane jest, to wszystko można kupić. I to jest tak typowa, podstawowa ten. I teraz jakby nieraz Państwa jakieś zatrucie, niedowaganie żołądka, bo to dość często się zdarza przy tych naszych pożywieniach, można zastosować.
Aha, to też, tak? Znaczy to czyszczenie krwi, tak?
To jest osobne. To czy pani tutaj się czyści krew, pijąc tak normalnie, ona w dzień kilka tygodni tam robić i pięknie się oczyszcza z tych różnych
Ale przerwą, tak jak pan mówi, przerwa.
To jest aplikacja.
Dobrze.
A pasy?
Pasy. O, proste, krzyżowe.
Okej.
Dacie mi jeszcze nakręcić te pasy?
Ładne, nie?
No, ładne.
Damy, tak.
To
To poproszę.
Ładne ruchy wypracowane.
Tylko żeby było ładnie, pani Arleto, z oddechem takim. Och, takim pięknym tym oddechem.
Wiem.
Arleta, czy to jest pierwszy twój film?
15.
Czy to jest ostatnia para?
Tak.
Bo mam jeszcze mistrza.
Ostatnia.
To jeszcze mistrza mamy.
Tak, tak.
Potrzebna jest nowa podkomisja. Mhm.
Okej, ja gotowy, dziękuję.
I jeszcze w krzyżowym. No, okej. Cyprian, co masz do krzyżowych pasów?
Paweł, Przemek, mógłbyś na sekundę usiąść na tym krześle, żebym zobaczył, gdzie...
Jak nazwisko? Imię, nazwisko? Elżbieta Adamczyk. Może
To co?
Ja jestem jako tutaj.
Do golenia.
A przesunąłbyś się tutaj.
Tu?
Jedno.
Oczywiście. Czyli pierwszym zabiegiem, który będę przeprowadzała praktycznym, będzie zabieg polaryzacji.
Robisz ten.
Jeśli chodzi o polaryzację, ja się uczyłam polaryzacji według doktora Stone'a, nie są mi znane żadne inne metody. Ogólnie przyjęto, że polaryzacja to jest biegunowość, czyli wszystko, co występuje we wszechświecie, czy to są istoty żyjące, mają polaryzację, biegunowość, czyli plus, jest pole neutralne oraz jest pole ujemne. Według w ciele zaistniała asymetria. My jesteśmy asymetryczni. W związku z tym, zanim zacznę jakąkolwiek pracę, wykonuję szybki zabieg polaryzacji. Staję przy kostkach, do przepływu trzymam dłonie, później przy kolanach do przepływu, później też na krzyż, później idę do bioder, kolanko, biodro, kolanko, biodro, biodra, lekko też czasem kołyszę, ponieważ tutaj wiem, że dosyć dużo pacjentów, którzy akurat do mnie przychodzą, mają problemy z miednicami i z kręgosłupami. Kolejna rzecz, barki, bark, biodro, biodro, bark. Tutaj barki były, uszy i jeszcze później jest ucho, bark, bark, ucho. Jedną z najczęściej stosowanych metod
Istotnego jest diagnozowanie na odległość. Bardzo istotnego. Mamy zgodę, pozwolenie, wszystko. Kontakt energetyczny z badanym obiektem.
polaryzacyjnych z... Tak. Mhm.
Bo czasami się zdarza, że akurat to w radiestezji się bardzo mocno podkreśla, że nie ma kontaktu dobrego z badanym obiektem.
No to wtedy nie rozszerzyłam tego, natomiast właśnie mnie przede wszystkim do pracy potrzebna jest bardzo duża cisza. Ja nie używam muzyki, bo mnie to po prostu rozprasza. Lubię, kiedy jest cisza.
Mhm.
Pacjent też ma wtedy w określony stan wchodzi i ja w ten sposób pracuję.
Mhm.
I wtedy, kiedy mam ciszę, to też mogę jakby łatwiej mi pracować z moim umysłem.
Mhm.
Czyli ja stosuję wszelkie metody odłączania wszystkich zewnętrznych Doznań i
Bodźców.
Zaraz będą oficjalne komunikaty. A ze swojej strony to chciałem powiedzieć, no wszystkich nie widziałem, ale dużą część starałem się chociaż na chwilę zobaczyć w akcji. Jestem z Was bardzo zadowolony i dumny. Cieszę się, że właśnie trafiliście i do naszej szkoły, i do naszego centrum.
Ja też jestem z Was bardzo zadowolona i dumna.
Może jeśli z siebie jesteście dumni, powinniście być dumni.
No, z siebie na pewno to trzeba być zawsze, dlatego że jesteśmy ludźmi, mamy prawo do błędu i nawet właśnie korzystanie z tego prawa też upoważnia do bycia dumnym. Jak najbardziej to ważne być człowiekiem <laughs> i mieć to prawo do błędu. Wspaniale odpowiadaliście, widać, że posiadacie przeogromny, już doszlifowany warsztat pracy. Oczywiście praca z pacjentem, z klientami w różnych metodach jeszcze przed Wami. Bioenergoterapia jest takim zawodem, który się nieustannie rozwija i bardzo dobrze, że on jest daleko od medycyny. Medycyna powinna iść troszkę innym swoim planem rozwoju, bardziej naukowym. My powinniśmy bardziej eksperymentować i szukać tego, co działa. Myślę, że świadomość ludzka rozwija się nieustannie. W związku z tym nowe techniki na pewno są tuż, tuż przed nami. Co widać zresztą w historii. Bioenergoterapia ma przeogromną. W zasadzie od zarania dziejów istnieje poprzez wszystkie prahistoryczne epoki do dnia dzisiejszego. Współczesna medycyna ma 10-15 lat. Mamy większe doświadczenie. Może trudno jest to doświadczenie ująć w ramy naukowe, w sposób badania tego, ale czy przyroda powstaje w sposób naukowy, czy też sama z siebie naturalnie. I my jesteśmy bliżej natury i tak powinno być. I chcę podziękować członkom komisji za wspaniałą pracę, Kasi,
Dziękuję bardzo.
Andrzejowi, dziękuję, i Jurze, wspaniałemu Cyprianowi, który w tej chwili podpisuje wasze karty i oczywiście pani Agnieszce, która bacznym okiem tutaj opiekowała się nami. Polecamy się pamięci. Pamiętajcie, że już za 3 lata, kiedy już całkowicie doszlifujecie również własną metodę, będzie ten czas, kiedy trzeba będzie przyjść i stać się mistrzem. I wtedy po zdobyciu już uprawnień pedagogicznych z wielkim sercem powitam Was wśród nauczycieli bioenergoterapii. Potrzeba ich coraz więcej i wierzę serdecznie, że wśród Was będzie wiele osób, które właśnie pójdą tą drogą, będziecie uczyli kolejne osoby.
A ja chciałabym jeszcze...
I prosimy, Cyprian, chciałbym podsumować.
Prosimy. Przepraszam, Cyprian, zagadałam.
Całować po rękach nie musicie mnie.
Zdawaliście tak naprawdę, to jest część waszego egzaminu. Teraz idziecie pracować i to będzie wasz egzamin życiowy. I sukcesów w tym egzaminie życiowym wam życzę. Naprawdę sukcesów. To jest dopiero, to jest formalność, powiedziałbym. Dobrze przygotowani wszyscy, zdali wszyscy bardzo dobrze, a egzamin teraz dopiero będziecie przeżywać. I sukcesów.
Najważniejsze, żebyście przeżyli.
Tak. I wasi klienci.